Nie wiem.
Powtórz, Filipek, jeszcze raz.
Że powinieneś trafić do psychiatryka. Tak powiedział Filipek.
Na oddział zamknięty, był kiedyś taki zespół.
A widzisz, tak jak powiedziałem, nie sięgasz nawet tam wzrokiem, stary, bo tobie się nie mieści w głowie. Ja wiem, że wszystko jest możliwe. Stary, dla mnie nawet nie trenowałbym na takiego kurwa małego karakana jak ty, bo dla mnie to byłby wstyd. Rozpierdolę cię w pierwszej rundzie, Boxdel daje mi 100 koła i lecę szaleć do Vegas na Mistrzostwach Świata w Pokera World Series of Poker. Już kurwa nie żyjesz. Tylko jeszcze sobie z tego nie zdajesz sprawy.
Ej, ty się wcale nie różnisz od Dariusza Lwa Kaźmierczaka, stary.
Nie zdaję. Ale czemu kurwa cały czas mi przerywasz? Stary, nawet nie zdajesz sobie sprawy z tego, co cię czeka i w co się wpierdoliłeś.
Syn Najmana, ktoś tak powiedział, miał rację.
Norbert, idziemy spać.
Tylko ma trochę lepszy rekord i jeden knockout w karierze.
<laughs>
Dobra, przestań pierdolić o moim rekordzie. Słuchaj, w MMA mam 2-3, w tym dwie porażki z Polakiem. Dwa razy go najebałem. Mój prawdziwy rekord w MMA to jest 5-1, a teraz będzie kurwa 6-1. Zapamiętaj sobie, Polak przegrał ze mną dwa razy, jest fake czempionem i ja tutaj zarzekam się przed wami wszystkimi, że będę miał ten pas kurwa prędzej czy później. Ja władca piekieł kurwa. Nie ty, nie ty, nie ty, nie ty. Ja jestem największą gwiazdą w tej federacji. Rozpierdolę kurwa was wszystkich. Słyszycie mnie tam kurwa śmiecie? Możecie szczekać o walkę ze mną. Ja jestem kurwa gwiazdą!
Dobra.
Nie macie ze mną szans! Bez treningu cię rozpierdolę! Zapamiętajcie moje imię! Amadeusz Ferrari!
Mocne.
Mocno! Władca piekieł!